Cześć kochani, tu SimMess i witam Was ponownie u mamuśki, gdzie nasze małe zielone, niezielone, ale teraz przynajmniej śmierdzące na zielono, nie daje matce spać. Biedactwo, no niestety nie wyspała się. Czekajcie, zmienię ściany, tak żebym przynajmniej była w stanie tutaj ogarnąć, co się dzieje. Moja droga, nie mam zielonego pojęcia, czy coś tutaj jeszcze jest. Zaraz otworzymy i wyjmiemy resztki, jeżeli jakieś zostały. Coś tu jest, tutaj są jakieś bułeczki, tutaj są jakieś jajka na toście. O nie, jajka są zepsute. To jajka wyrzucimy. Wow. Jajka są zepsute, to jajka wyrzucimy, ale tutaj nasze maleństwo jest megastycznie głodne, więc niech sobie tutaj weźmie tą bułeczkę. A ty, moja droga, no skoro wstałaś, musisz skorzystać. Słuchajcie, dzisiaj mamy podwójne urodziny i prawdopodobnie pod koniec dnia poród, więc to będzie intensywny dzień, tak sądzę. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. I mam nadzieję, że nie będzie mi się jakoś dramatycznie tutaj bagowało wszystko, tak jak bagowało się dramatycznie w Borejkach. Wiesz co, może ty coś ugotuj? Ugotujemy. O, czekajcie, a może ja im kupię książkę kucharską i zobaczymy, czy ona też się tak baguje, jak się bagowało jedzenie w Borejkach. O, ktoś dostał komodę. Może ją do czegoś wykorzystam, zastanowię się potem. Na razie niczego jeszcze nie zmieniałam, nie urządzałam, ale może będzie mi to potrzebne w późniejszym czasie. Czekajcie, wiecie co? Może tą książkę tutaj. O, niech ona tutaj leży sobie. Będzie trochę łatwiej ją używać. No i co ugotujemy? Śniadanie jakieś, kochana. Jajko w mundurku, placki, micha pełna jagód. Dobra, niech będzie. Może niech te placki będą dla rodziny. A, na przyjęcie nam nie starczy. O kurczę, mamy za mało składników na to wszystko. A micha pełna jagód? Micha pełna jagód jest. To zrobimy michę w takim razie. A, nie ugotujesz, bo poszłaś do szkoły. Strasznie mi późno ostatnio wstają. <laughs> Nie wyrabiam się z niczym. No nic, no dobrze, moja droga, to w takim razie tobie tutaj pozostaje coś ugotować. Niech będzie ta micha pełna jagód i musimy chyba zrobić zamówienie, ale nie mamy też za bardzo pieniędzy. Nasz mały wampirek ma dzisiaj urodziny. O Boziu, jaki ty śmierdzący jesteś. Robaczku, wiesz co? Jezu, wszystko, po prostu tragedia. Skorzystaj, kochany, z nocnika. Dziecię płacze. Nie wiem, w czym jest problem. Chodź tu, moja droga, sprawdź. Ty pewnie będziesz teraz jeszcze tutaj biegać jak kot z pęcherzem, bo jest burza i się boisz. A poza tym co? Poranne mdłości masz, aha. Głodny jesteś, no to nakarm go, nakarm naszego maluszka i dokończ to, co zaczęłaś. Czy to już jest gotowe? Aha, to już jest gotowe, no to weź sobie porcję, bo jesteś głodna.
Potem trzeba naszego maluszka wykąpać i tobie też by się przydało, w związku z czym weź kąpiel, przygotuj kąpiel dla Williama. Jak już tutaj go nakarmisz i wszystko ogarniesz, no William sobie tutaj skorzysta z nocniczka. Może przywołam facetów, kurczę, niech oni tu się kręcą, co? Nie będą przeszkadzać tylko. I korzystać z łazienki niepotrzebnie, ale może by posprzątali. Zobaczmy, jak stoimy z plonami. O, trochę roboty jest. Gdzie on się podziewa? Ja tego nie kumam. Poczekamy, aż Straw wróci. Niech Straw się zajmuje ogrodem. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego tak super tajna organizacja jak nasza zainteresowała się kimś takim znanym jak ty. O to właśnie chodzi. Wszyscy tak dobrze o tobie mówią, że nie przyjdzie im do głowy, że jesteś tajną agentką. Jeśli się na to zdecydujesz, na początek proponujemy pozycję głównej detektyw, ranga 5. A no i oczywiście ta rozmowa nigdy nie miała miejsca, jasne? Nie no, sorry, mam za dużo dzieci, ale kuszące, nie powiem. Nie powiem, szczególnie, że brakuje nam kasy. Zjadłaś, moja droga, zjadłaś. Wiesz co, ja to schowam to do lodówki i będę tak miła i pomogę ci w zmywaniu. Boże, jaki namolny! Przyjaciele górą, Straw próbowała dziś uciec z lekcji, żeby pocieszyć płaczącą koleżankę. Co mamy jej powiedzieć? Nie wolno uciekać z lekcji, edukacja jest najważniejsza, pomaganie przyjaciołom jest najważniejsze. Następnym razem niech najpierw porozmawia z nie wiem kim, ale pomaganie przyjaciołom jest najważniejsze. Kąpiu, kąpiu! Plusku, plusku. Jej powinna rosnąć zabawa podczas tej kąpieli. No dobrze, mama się teraz wykąpie, a ty nadal jesteś głodny. Boże, co tu tak ciemno? Nasza dzidzia nadal jest głodna. Chodź tu, kochany, weź sobie porcję. I jestem strasznie ciekawa, czy to jest bug, czy ty po prostu się nie najadłeś tą bułeczką, bo to może być jedno z dwojga. Ale zaraz się przekonamy. A ja przy okazji sprawdzę, co tobie trzeba. Korzystanie z nocnika jeszcze musimy rozwinąć. Myślenie już mamy, wszystko mamy na 3, więc w sumie przydałoby się tylko ten nocnik ogarnąć. Więc jak zjesz, to ja cię posadzę jeszcze na tym nocniku. Słuchaj, żebyś sobie posiedział i się trochę pouczył. Sofii, wieść niesie, że lubisz tęgie rozkminy. Idealnie sprawdziłabyś się w roli guru techniki. Boże, co oni się dzisiaj tak rzucili? Nie! Ja nie mam czasu. Ja mam dzieci. I znowu nie patrzyłam. Nie wiem, co ty chcesz, dziecko. Nie wiem, co ty chcesz. Dobrze, pogawosz do niego, bo on ostatnio bardzo potrzebuje, żeby... Jejku! Hej Sofii, Angela przyjemniak sprawia wrażenie całkiem uroczej. Czy uważasz, że randka to dobry pomysł? Tak, idź na randkę, przestaniesz mi zawracać głowę. Boże, i dalej się drzesz? Patrzcie, w jakim oni są wszyscy fatalnym stanie. No przecież to jest masakra. Słuchaj, kochana, jak tylko wrócisz, to weź sobie kąpiel z bąbelkami, albo wiesz co, tak naprawdę to wyjdź wcześniej. Tak, wyjdź wcześniej. Mam to w nosie. Dobrze, wy możecie posiedzieć, ale na przykład mógłbyś się poobijać. Ty zdecydowanie powinieneś się poobijać. Ty też się poobijaj. Poobijajcie się dzisiaj. Jest piątek, kurczę. Nie ma co siedzieć w tej szkole do takiego późna.
Zobaczmy, no, czy ja dobrze pamiętam, kto ma dzisiaj urodziny? Tak, no właśnie, William i Czesio. Nie mogę się doczekać tego nowego kitu z tym wyświetlaczem takim, wiecie, ogrodowym. O matko, jakie to tutaj mogą wyjść wtedy fajne zabawy tutaj z naszymi dzieciakami. To jest kit idealny do tej rozgrywki. Ale w ogóle muszę pomyśleć o zmianie mieszkania. Nie wiem, czy przeprowadzimy się tutaj w obrębie Henford do czegoś większego, czy może w ogóle gdzieś indziej się przeprowadzimy, ale myślę, że czas znaleźć coś nowego. Dobrze, a ty, moja droga, wiesz co? Chyba upieczemy jakieś ciasto. No i znowu się wszystko zepsuło. O, birthday cake! Boże, jakie ciasta cudowne! O matko! O nie! Ja nie wiem, który chcę upiec. Wszystkie są takie piękne. <laughs> Ale zacznijmy, słuchajcie, od klasyki. Zrobimy tort urodzinowy. Chodź, moja kochana, upieczesz tort. Ty, moja droga, zabawa tutaj ogarniasz wspaniale, ale wiesz co, jeszcze trzeba by się tutaj zająć. No ja wiem, że pada, jest tragicznie niestety. Bierz, moja droga, róże i odchwaszczaj, a potem sprzedaj wszystko. Mało rzeczy nam teraz kwitnie, no ale mamy jesień, niedługo zima. Musimy zrobić miejsce w ogóle tutaj w domku, w rodzinie, miejsce na nowe dziecko, bo wiecie, jak się pojawi tutaj dziadek Mróz, to będzie trzeba spróbować się postarać z nim o jakieś maleństwo. No i co, zapomniałaś, co masz robić, czy po prostu wsadziłaś do piekarnika i dlatego nie masz teraz? A dobrze, Boże, bo już naprawdę się wystraszyłam. Gdzie ty biegniesz? Gdzie ty biegniesz, kobieto? O matko. Musi być na środku. No i weźmiemy tutaj, dodamy świeczki urodzinowe. Maleństwo znowu płacze. Chodź tu, kochana, może ty się zajmij tutaj bratem. Weź go nakarm z butelki, porozmawiaj z nim, rób głupie miny. Ty się robisz głodna, ale to nic nie szkodzi. Chodźcie tutaj, kochani, usiądźcie sobie może, co? Usiądź, usiądź. Usiądź, to będziesz stał, nie musisz czytać na stojąco, możesz sobie usiąść. Mama tutaj zrobiła wspaniale. Weź opowiedz może tutaj, albo wiesz co, zrób jeszcze sok. Zrobimy sobie ten sok wiśniowy, czy tam czereśniowy. No i proponuję zawołać tutaj naszych chłopaków. Tak, czy on się robi? On się chyba robi, tak? Dobrze. Ale wiecie co, nie będę robić imprezy urodzinowej, tylko po prostu zrobię spotkanie klubu. Rozpoczniemy spotkanie, wezwiemy tutaj tatusiów. Oj, czekajcie, mój błąd. Muszę dodać pana Hamsę. Jeszcze raz rozpoczniemy spotkanie. Niech oni się tutaj wszyscy zjawią. I co? I będziemy... Boże, ojejku, moja ty biedna. No nie. A przed chwileczką się myłaś. O, jak mi przykro. Chciałabym, żebyś wzięła szybki prysznic w takim razie. O, i przyszli tatusiowie. Wspaniale. Chodź, moja droga, weź tutaj, możesz porozmawiać z jednym tatusiem o nowych przepisach.
Kochana, czy ty zapomniałaś, co miałaś zrobić? Oczywiście, że tak. Gdzie są pozostali tatusiowie? Żaden nie przyszedł? O nie! Czesio zmienił grupę wiekową. No właśnie, tatusiowie nie przyszli. Będzie zrównoważony i będzie poważny. To nie są dziecięce cechy, ale to nic. Dobrze! Nasz mały Czesio. Cudownie. Wiecie co? Tylko ja po prostu... O Jezu, jaka ty jesteś zmęczona. No wypadałoby, żebyś ty jednak tutaj przyszedł. I kto jeszcze ma urodziny? William ma urodziny, prawda? To jeszcze wypadałoby, żeby tu do nas przyszedł tatuś Williama, więc zaproś ich tu. Nie wiem, czy jakbyś się napiła herbaty, to by ci to pomogło. Nie sądzę, ale może... Ojoj, ktoś tu jednak dotarł. <laughs> Ciężko było, ale się udało. No fajnie. Wiesz co, zdrzemnij się. Dosłownie na chwileczkę się zdrzemnij. Jeszcze nie jest tak późno, a dzieciaki mogą się tutaj zająć naszymi tatusiami przez krótki moment. Czy to jest glow, czy ty śmierdzisz? Chodź, mój drogi, och i jeszcze w dodatku ty jesteś też śpiący i głodny. Chodź, zapoznaj się ze swoim młodszym braciszkiem. Za chwileczkę przejdziesz do nowej grupy wiekowej, ale możecie jeszcze tutaj chwileczkę jako takie trochę większe chłopaczki pogadać. Znaczy mniejsze chłopaczki, nie większe chłopaczki. Aha, ty chodź tu, moja droga Straw, chodź, pogadaj jeszcze z siostrą. O Jezu, nie obwiniaj jej za zły nastrój, coś ty, hermetyczny dowcip, opowiedz jednej, drugiej, drugiemu, zapytaj o szkołę. O, widzę, że tatusiowie już tutaj się zbierają, to fantastycznie, mój drogi, kochany, weź tutaj. Idź do tatusia, każ się podnieść tatusiowi. Czemu jesteś rozgniewana? Aha, za dużo ludzi. Ty nie lubisz, jak jest dużo ludzi, wiem o tym, wiem. Czy pan Zielony raczył się zjawić? Tak, wspaniale. Chodź tu, mój drogi, poznaj tatusia. Poproś go, żeby wziął cię na ręce. O, weź mnie na rączki, tatusiu. O, that's so cute. Absolutely the sweetest. Obejmij tatusia. No, ugryź. <laughs> Ugryź tatę. <laughs> Ugryź tatę, chcę to zobaczyć. Ugryź go. O. Ugryź tatę, chcę zobaczyć, jak gryziesz tatę. O! <laughs> Chodź tu, moja droga, wstawaj, postarzymy naszego drogiego Williama. Więcej opcji, nie weź porcję. Postarz Sima. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Simowi William. Och, a tutaj jest jeszcze nasz zielony tatuś z białym synkiem. <laughs> Z białym, bo ma takie białe włoski. Weź tutaj przyjazne, wtul się w tatusia. Aha, on idzie, bo mamy tutaj właśnie, imprezka się zaczęła. Zdmuchnięte świeczki są, dobrze.
I zaraz wchodzimy, słuchajcie, do kasa. Robimy losowanko cech, mamy miłośnik psów, adept recyklingu i mały buntownik. No dobra, okej, w porządku. I musimy mu jeszcze wybrać tutaj kreatywność, umysłowe, motoryczne. Nie mam pojęcia. Umysłowe. Mistrz pustkostworków. Mały przedsiębiorca. Twoje dziecko chce zrobić trochę własnych pieniędzy, ale słodko. Mały geniusz. Co tu jeszcze mamy? Mały odkrywca. Twój sim chce odkrywać świat wokoło i przeżyć pierwsze małe przygody. To jest słodkie. Podoba mi się, bo mam jakieś nowe, więc wiecie. Szkolna gwiazda. Okej. I społeczne. Aha. Wiecie co? Mam ochotę spróbować tego małego odkrywcy. O matko! <laughs> Kochany, chyba te rogi to nie jest najlepszy pomysł. Okej, dobra. Moja droga, skorzystaj, a ty z kolei weź może zawołaj wszystkich na posiłek. Możesz to zrobić. Zawołaj, kochana, wszystkich na posiłek. Czesio? Czesio, może ty nie stój tak na dworze, co? Aha, idziesz zjeść ciasto. Idziesz zjeść ciasto, dobrze. Mam nadzieję, że twój tata też zaraz przyjdzie, żeby coś zjeść. No a my skoczymy sobie, jak tylko nasza simeczka skorzystała. Dobrze, coś jeszcze jej trzeba? Weź sobie, kochana, też tortu. A my skoczymy sobie do kasa. I zaczniemy od małego Czesia, który prezentuje się w ten sposób. No, jest prześliczny, ale cerę ma po mamusi. Liczę na to, że nowe dziecko będzie miało kolor skóry po tatusiu. Jeśli nie, nie będę już więcej próbować. No ale pomyślałam, że fajnie by było, wiecie, zaryzykować ten jeszcze jeden raz. No słuchajcie, trudno. Jak się nie uda, to trudno. Dobrze, ja się nim tutaj zajmę, pobawię się w przebieranie go i zaraz do Was wrócę. No dobrze, i tak się prezentuje nasz mały Czesio. Oczywiście siłą rzeczy ma nasz Czesio wszystko, co tylko się dało, zielone. Zielony strój na specjalne okazje, zielony strój do spania, zielony strój na imprezy, zielony strój do pływania. Na gorącą pogodę również, na zielono i na zimną pogodę ma dwa stroje, ponieważ zbliża się zima, więc myślę, że dwa stroje mogą mu się przydać. Taki jest nasz mały, zieloniutki Czesio, a jeśli chodzi o jego brata Williama, no to nam William wyskoczył tutaj po prostu absolutnie niesamowity. Jeszcze widzę tutaj z jakimś pierścieniem, który mu się unosi wokół ciała. W związku z czym będę musiała tutaj sporo działać, ale zdecydowanie jest to mały wampirek. No dobrze, no i mamy przerobionego naszego małego wampirka. Myślałam, że go po prostu zadźgam kołkiem za to warczenie mi tutaj, ale ma przesłodkie uszka. Tak wygląda jego strój codzienny. Tak pomyślałam, że będzie trochę elegancik. Tak wygląda jego strój oficjalny i powiem Wam szczerze, że przypomina mi tego Sheldona. Przypomina mi Sheldona z teorii Wielkiego Podrywu.
Tak wygląda jego strój sportowy, strój do snu, na imprezę, do pływania, na gorącą i na zimną pogodę również zrobiłam mu dwa, bo jak już mówiłam, idzie zima, więc może nam się tutaj trochę więcej strojów przydać. No dobrze, i jak my tutaj stoimy? Widzę, że wszyscy sobie jedzą, częstują się, wampir padł ze zmęczenia, to znaczy nasz mały wampir, jak widzicie, padł ze zmęczenia i biedny też jest głodny, a w ogóle, <laughs> okej, dobra, słuchajcie, nie zostało nawet dla niego kawałka ciasta. Dramat i tragedia, a mama też już jest zmęczona i też zaraz padnie, w związku z czym pójdzie spać. No ty, mój drogi, przykro mi, ale chyba będziesz szedł spać głodny. Ewentualnie jakieś resztki, może się tu jeszcze coś znajdzie. A tak, mamy tą miskę. Dobrze, no widzicie, za dużo gości, za mało ciasta. Tak też bywa. Widzę, że cała reszta też już najwyraźniej powinna się szykować do spania, więc ja zakończę to spotkanie klubu. O, panowie się poznali, widzę. No dobrze, miło, miło. Śmierdzi. <laughs> Nie, nie lubię wampira, śmierdzi. <laughs> Spoko. Każę im już, wiecie, iść. Tym, którzy nie są członkami klubu albo po prostu nie przyszli z powodu klubu tutaj do nas. Nasza mamuśka zaczęła właśnie rodzić, w związku z czym zanim zakończę, to jeszcze sobie skoczymy. Jeszcze sobie skoczymy do szpitala. Boże, ona jest taka wykończona. Jeszcze nam tu padnie. No właśnie. Teraz mamuśka musi się przespać. Tatuś sobie poszedł, nie wytrzymał napięcia. No, zgłosiliśmy się w recepcji, w związku z czym nasze potrzeby, widzę, się tutaj zresetowały. Miło, miło. Tak, jesteśmy już pacjentką. I zaraz nas chyba położą w której sali tym razem. Napiłabyś się herbaty. Okej. A tym razem w tej. Dobrze. A kto będzie naszym lekarzem? Tym razem nie duch. A może trzeba tu się z jakimś duchem zapoznać, żeby mieć z nim dziecko, co? Bo tu w tym szpitalu to się dużo duchów kręci. Jest jakiś duch męski? Gratulacje, to chłopiec! Sophie właśnie urodziła synka. Maluszek potrzebuje imienia. Jakie chcesz mu nadać imię? O Boże, mówiliście mi inne imiona dla chłopców zielonego, ale ja totalnie teraz nie pamiętam. Pamiętam Czesia, bo on mi się bardzo podobał. Aha, bo był jeszcze Shrek. I kto był jeszcze zielony? Hulk. Jak się pisze Hulk? Chyba tak. To niech będzie Hulk. I nie jest zielony. Liczyłam na to, że będzie zielony, a nie jest zielony. Dobra, więcej nie próbujemy. I od razu się swajdało. Dobra, moi drodzy, tym uroczym, niestety niezielonym akcentem się z wami żegnam. Życzę wam miłego simowania. Do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!